Wjedź! Wjedź w niego!
No nie!
Szybko gonimy go!
Do niego.
No nie, no ten Passat co się wywala na każdym zakręcie. No i cholera. Się wywaliłem na bok, weź go Drusiak walnij. Żeby mi się
A, no co jest?
<laughs> Jak wam uciekł?
Musisz w niego tak przypieprzyć mocno.
<laughs>
No nie!
No, skręć w prawo, nie! Jeden punkt!
Ej, co to?
I od nowa musi prawko zaczynać.
Sko- skończyłem, prawie wyjechał. Ale idę do Świerczyńskiej powiedzieć jej o wszystkim.
Oj.
Co on tam gada?
Czekaj, zadzwonię do niej.
Nie wiem.
Ona...
Spokojnie.
Mhm.
Ech. Rower publiczny.
O,
Zapierdalam.
Dawaj temu Mateuszowi wjeżdżamy.
o, dawaj go. <laughs>
Wam się nudzi.
Nie dawaj mu kasy, nie dawaj mu kasy, nie dawaj mu kasy.
Dobra, nie wjeżdżaj, nie wjeżdżaj. No daj!
Nie dawaj, daj mi! On nie zasługuje.
Nie! Ty jesteś głupi.
Nie. Ty jesteś głupi, a poza tym z moją przyjaciółką się dłużej znam.
E,
Trudno, ona mnie bardziej lubi, prawda?
Nie.
Nagle przyjaciółka.
Tak, mnie bardziej lubi.
Okej.
Ale lagi.
Ale Szymon nas wyzywał.
No, widzisz?
Hubiczek, ile chcesz kasy?
O!
Eee,
Nic mu nie,
<laughs>
nie wiem,
Ej, gościu
nic mu nie dawaj!
ale dużo.
polonezem jedzie, patrz.
Świerczyńska!
Ty!
Nie, to nie jest POLONEZ.
Nic mu nie dawaj!
Ile chcesz za tego po... Aha, bo to nie jest POLONEZ. <laughs> Dobra, nieważne.
Ale mało kasy to, mam tylko pięćset ka.
No!
Ej, tylko pięćset tysięcy.
Ta, mi da tylko pięćset tysięcy.
Nie, wi.
Mm.
Świerczyńska, powiedziałaś, że mi!
No. Dajcie mi spokój.
Ty, Świerczyńska, jesteś na serwie?
<clears throat> Ludzie. Mm-mm, jestem, nie jestem w domu.
Mhm.
Nie jesteś w domu, czy jesteś w domu?
Nie jestem.
Mi da.
Ale... No bo moi rodzice remontują dom.
No nie wjeżdżaj we mnie.
A, wtedy kupili ten dom, no wiem.
No i teraz remontują.
To po co kupili dom do remontu?
No bo halo!
Dobra, nie ma problemu.
No. Nie masz.
Wypierdalaj.
Ja straciłem czasu. A poza tym jak się wkurzę, to zwakuję to konto i będziesz miał po randze.
Ojej.
Mm-mm.
Ale ten POLONEZ zajebiście się niszczy.
Sojusz.
A skąd ty masz poloneza?
No jeżdżę nim na jaździe testowej.
Aha. No już ci się naprawił, idioto. Albo i nie.
<laughs> Jak to wygląda? Czej, może przywalę w tą latarnię, której nie widać i może wtedy się naprawi.
Czekaj, ja zapytam tego Ulaniego, czy nie chce sprzedać czasami Poloneza. E czterdzieści sześć ile kosztuje? A co to jest? jeden osiem, dwieście tysięcy. To sobie chyba E czterdzieści sześć kupię. E trzydzieści sześć znaczy.
O, Polonez stoi, widzisz na stacji?
A gdzie kupić malucha?
Czemu on ma takie koła duże?
No to jest Polonez.
Gdzie kupić malucha? Ej, gdzie kupić malucha?
Nie wiem.
Wie.
Twojej starej.
Czemu on ma takie koła duże? Kto to wysrał?
Ej, gdzie to ku... Ej, gdzie kupić Poloneza? Nie Poloneza, tylko tego. Ej, gdzie kupić malucha?
Ale ty tępy jesteś. Zawieź się tam?
No.
To gdzieś ty jest?
trzydzieści tysięcy.
Co trzydzieści tysięcy?
<laughs> Gdzie jesteś? trzydzieści tysięcy.
No mów gdzie jesteś, to pojadę.
Nie, ja nie jadę z tobą.
To się połam.
Nie.
Czym się wsiada? Bo G nie działa.
Gównem.
No G nie działa.
Na G się wsiada.
G nie działa.
No bo masz klawiaturę jakąś po chińsku.
Nie. Nie mam kluczyków do tego pojazdu. Masz zamknięty bagażnik. Masz zamknięty bagażnik. Bagażnik masz zamknięty.
Chodź go szukamy.
Masz tu takie coś, masz takie coś jak rower publiczny. Ej, pisze ten typ.
Co? Yy, trzy tysiące.
Ile Passat?
Ty też nie mogę wsiąść X D.
Ej, patrz, sprzedam mu pięćset złotych drożej niż kupiłem.
<laughs>
No tak samo, to samo.
No dawaj.
F, I, G, Enter. No właśnie nic mi nie pisze.
No pod prąd jedzie frajer.
Ja klikam G i nie mogę wsiąść. A wcześniej jak jechałem maluchem, to mogłem.
O! Nic się nie stało.
No i pisze ten, ten soper, że sorry.
Że co?
Nie, bo wjechał we mnie ten, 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 co pod prąd jechał.
Wiem, ja w M T A nie jestem nowy. To i pociąg na stacji, na trzecim pe-, na drugim peronie, za minutę odjedzie, już go nie dogonię.
Na drugim peronie. Spoko.
W tym pociągu siedzisz ty, machasz do mnie ręką,
Machasz do mnie ręką. Yy, I co tam dalej było?
swoją piosenką.
Ty, Druciak, dawaj pod prawko podjedź.
Two hours later.
No jestem.
W banku? Kurde. A to dwadzieścia pięć tysięcy maluch kosztuje.
W dół. Nie. Mam cię zaprowadzić do miejsca, gdzie kosztuje dwa i pół?
No, a podobno mój kolega mówi, że dwa i pół kosztuje. Maluch.
Jezu, bo oni są tępi i nie znają tego miejsca. Gdzieś ty jest? Pod tym salonem za...
Pod mostem. Pod mostem. No tak, ale czemu tutaj dwadzieścia pięć kosztuje, a kolega mi mówi, że dwa i pół kosztuje maluch? No,
Bo oni są tępi.
Dawaj pod save'a podjedź.
no to chodź. Czym?
To gówno.
Muszę reconnecta zrobić.
Rowerem.
Pod most.
To pisz ukośnik ref. W sensie ukośnik T E P V, tak? Ukośnik T P V.
T P S V?
T P S. No, T P S V, no.
T P S V.
Że ja muszę wziąć.
Nie działa. Pod sej, tak?
To napisz...
W komendzie.
To napisz, żeby cię ten, tepnęli na przechodź.
Nie chce mi się tego pisać.
No, otwierasz konsolę, naci-, wpisujesz yy, report i swoje I D.
Ja wiem jak się, ja wiem jak się reportuje, nie jestem nowy. Ale nie chcę mi się. Sejak Sport jest w ogóle jakiś, ty jakiego masz? Hubert.
Czyli koła sobie zrobię w parze.
Nie wiem.
Już.
Bo jest zwykły Sejak, jest Sejak Sport, jest jeszcze Passat. Za pięćdziesiąt osiem. O, ale ja chciałem podmianką, malucha.
No i pa, jak teraz to wygląda.
Czekaj, gdzie ty jesteś? No dobra, ja to kupuję tego za dwadzieścia pięć tysięcy malucha.
Ale ty głupi jesteś!
To czekaj, to kurwa, gdzie ty jesteś? To podjedź tu do mnie.
No podjedź pod spawna!
Wow, stereo masz.
W sensie, no jesteś na spawnie?
Ej, dobra.
No nie jestem! Jak mam pójść na spawn, jak nie mam roweru?
No to gdzie żeś jest?
Pod giełdą.
Kurwa, ale tu jest
Dobra.
Pod
Ej,
dziesięć gwiazd.
mostem. Masz most, pod mostem takim.
Pod mostem to ty mieszkasz. Dobra, wejdź, wyjdź i wejdź i będziesz na spawnie.
Zamknij mnie. Nie, wiesz ile mnie będzie rekonektowało?
Jaki on jest głupi.
On jest ten, pod y, autostradą tam pod, na giełdzie.
No to tam pod autostradą kosztuje sraluch dwa i pół kafla.
Dobra, ej. No.
dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje.
No to ja już nie wiem.
Dobra. Dobra, ej, idę srać będę za jakie kil... Nie wiem, dziesięć minut.
No to podjedź do mnie, bo ja teraz...
Dobra, już niech ci będzie, jadę tam.
No co ja kasy chyba kupię. Tylko do banku muszę wpłacić najpierw kasę.
A nie, tam przy tym masz przecież teleport do przechowywalni, to tepnij się tam.
Gdzie? Jak ja tam nie mam? Jak ja już stamtąd odszedłem, bo mi kazałeś.
Jaki tempak. Weź tam podejdź, nie? Do tego miejsca, co tam ta giełda jest. I tam w rogu gdzieś powinieneś mieć y, przy płocie...
No. Niebieskie takie.
No taki teleport do przecho, czy coś takiego. O!
No ale ja potrzebuję do banku wpłacić kasę.
No to dobra, podjedziemy też pod bank. No i co, tepnąłeś się?
Czekaj. No, jestem.
No to wsiadaj.
Ale chujowy.
Sam spierdalaj.
Nie mogę.
Na G!
Na G przecież wiem, jak się wsiada, nie jestem nowy w tej grze.
No to czemu nie możesz?
No klikam, nie słyszysz? Musiałbym chyba zresetować.
To zresetuj.
Sama se zresetuj.
No patrz, ten do mnie wsiadł. Gdzie?
Daj mi tego Passata się przejechać.
No nie masz praw, a masz, ale nie wiem.
Mam! Herkari moje I D.
Czekaj. Kur...
Czekaj, bo ja muszę zresetować. Czekaj. Ktoś do mnie napisał.
Tu jest spawn przecież.
Jestem, dołączam jeszcze. Coś do mnie napisał. O, Świerczyńska. Stoi pociąg na stacji.
No Pało, jesteś tu na tym spawnie czy nie?
Dołączam. Mówiłem ci, że ten rekonekt jest długi.
Jak mój chuj.
Krótki chyba.
I patrz, oni puszczają muzykę.
Bo mają stereo, samochody stereo. Można to kupić u tego.
<laughs> Co?
Ej, czemu ja nie mogę tańczyć tak jak oni?
No bo ty nie masz Passata w stereo.
Ale nie. Ty jak tańczyć?
Hydraulikę musisz mieć.
Ale... Kurwa, jaki ty głupi jesteś. Chodź tu do mnie.
No, jestem na spawnie.
No w drugą stronę! Na parkingu. Co za idiota temp.
Jesteś tym Passerati.
Tak. Brawo. Aha, bo trzeba na spacji. Dobra, jedziemy, żebyś się zarobił. Czy nie, pod bankomat jeszcze najpierw, poczekaj.
Pod bankomat, musisz płacić kasę.
A to przecież przy spawnie był bankomat.
To czemu żeś nie mówił?
To myślałem, że już... Ty ten Passat lepiej jeździ na tych kołach, bo się tak nie wywala już. Tu masz bankomat. Już jakiś idiota zastawił.
Płata.
Dwa i pół se wpłać. Chyba.
Jak? Wszystko se wpłacę. Jestem.
Ej, no dlaczego ten baran do mnie wsiada? No wypierdalaj mi się.
Wyjdź!
Wyjdź z tego Passata. A zresztą nie ma.
No to czekaj, to piszę rapsa już, czekaj.
Kręcimy.
Ale ma zajebiste fele.
No, wybierałem samemu.
A czemu masz pachlę przy bagażniku na klapie? Tutaj też klapę skrzywiłeś?
Spierdalaj.
<laughs>
Włącz coś na bocie.
I co? Kupiłeś tą... Czekaj już. Kupiłeś tą klapę w końcu, czy nie?
Nie.
Czemu?
Żebyś się pytał. No włączyłeś coś?
No.
Aha.
Skuter is the best. Gdzie ty jedziesz w ogóle? Mieliśmy po samochód jechać.
Dobra, najpierw sobie zarobisz kasę.
No ale ja mam kasę.
No, pozdro. Jak paliwo kosztuje na pełny bak sto tysięcy chyba. Nie no, przesadzam, ale za litr kosztuje tysiąc pięćset.
Ty, akumulator ci padł.
Paliwo się skończyło. Ja pierdzielę, paliwo się skończyło.
<laughs> To pisz rapsa teraz.
<laughs>
Czekaj, ja napiszę.
No nie! Ale malucha mamy tutaj na farmie. To można nim podjechać.
Czekaj, czekaj, zatankuję nam. No paliwo! No bo... Dobra.
Co już? Dziękuję bardzo. Co już?
Ile masz paliwa? Gdzie jest stówkę nam zalał?
Co zalał?
Stówkę.
No, za darmo.
No właśnie, jedynkę można było.
Jaką jedynkę?
Mógł zalać, nie wiem, do najbliższej stacji.
No.
Tak zawsze zalewają na multi R P G na przykład, jak ci paliwa braknie.
<gasps>
Nie.
Jakimi kombajnami tam to są? O kurde! <laughs> Co tu się stało?
Ty, te kombajny mają turbo?
Gdzie jest mój sraluch?
Ty, pastuch tu.
Ej, ukradli.
Za dwa i pół. Ty, patrz, za dwa i pół. Pastuch.
Kup se.
Czekaj. Jak jest tutaj P M?
Ale nowego se możesz kupić za dwa i pół.
A jak, po co mi tak? Po co mi nowy? Czym to się różni?
O kur...
A ile nowy koszt? Nie, nowy właśnie kosztował pięćdziesiąt tysięcy, jak patrzyłem pod mostem.
Dobra, chodź, pojedziemy tam. Nie wiem.
Dobra, ja kupię tego. P M.
Aktualny ten Passat? Pana, pana.
Co jest?
Em, Daje pan tego Passata?
Nie ma tego na P M.
Co?
Sprzedaje pan tego Passata?
No nie, no to Orange jakiś sprzedaje.
Ale nie, tego tam jeździ.
Mojego nie, to nie na sprzedaż, to za dobry samochód jest. Chyba że na Poloneza się możemy wymienić.
A jakie ma tune?
Żaden. Dobra, wsiadaj. Szymon.
Ma ulepszenia jakieś, panie?
No nie ma.
Ej, on ma głos, jakby miał chuja w dupie.
No, to
Jedziemy stąd.
Dobra, czekaj, nie mogę, nie ma tego gościa w ogóle.
<gasps> Kurde, faja mać, jakie to gówno wywrotne jest.
Weź mi sprzedaj tego Passata.
Na czym ja będę jeździł?
Maluchem. To mi malucha sprzedaj.
Poczekaj. Teraz gdzie to się na tą giełdę jechało? My żeśmy są...
Lewo, lewo. Ja znam na pamięć już mapę San Fierro.
Dobra, się nie popisuj.
W ogóle w lewo, czekaj, w złą stronę pojechaliśmy.
Dobrze pojechaliśmy.
A, bo tu przez tunel pojedziemy, dobra. To ci tak lepiej, panewka.
Mhm.
To był admin.
No i ja nie będę grał z nimi w tchórza, ja jadę swoim pasem, oni mają jechać swoim.
To jest Anglia przecież. No i prosto, co? O tutaj, no lewo. Bo tutaj pod mostem jest giełda. Czekaj.
No i masz sralucha za dwa i pół tysiąca.
Czekaj. Ta, dwa i pół tysiąca, podejdź se.
Ej, podnieśli za dwadzieścia pięć, a jak ja go kupowałem, to był za dwa i pół.
No mówiłem.
X D, to ci nie sprzedam. A Passat ile kosztuje? sześćdziesiąt tysięcy!
No mówiłem, żeby tam kupić.
A ja go za dwa i pół kupiłem, ale S, S, S.
A popatrz, ile sejak kosztuje.
Ile? trzydzieści koła. A ja pamiętam, jak on kosztował chyba tysiąc pięćset, czy coś takiego.
Sprzedaj mi tego malucha, no.
No nie sprzedam ci.
Czemu?
Bo jest za drogi. Chyba że mi dasz yy, dwadzieścia pięć tysięcy.
Jezu. dwadzieścia pięć tysięcy ci nie dam, wolę sobie nowego kupić.
No to se kup i se więcej zapłacisz za felgi, frajerze.
Bo tyle kosztuje przecież. No a twój ma jakie felgi? Ten ma przynajmniej negatyw i glebę.
No lecę. Nie ma, jak go kupisz, to będzie seryjny. On się tak zbagował po prostu.
To dawaj pod tego Passata Orange'a.
No to wsiadaj. Ale... A może on nie wie, że podnieśli cenę.
Może. A gdzie jest najbliższa giełda?
Eee, autostradą tu, eee, czekaj, wasze, wasze, wasze lewo i prosto.
Dobra.
Ten nas zaprowadzi chyba.
Ten leci. No, ale nie zapytaj się, jak mam wystawić. Jak mam wystawić?
Tak.
Dobra, domyślimy się.
O kurde.
Odchodzicie tym sułtanem.
No co ty nie powiesz? A ten to w tym sraluchem głupim został już dwa metry, dwa kilometry.
No, dwa metry.
Tu przecież.
<laughs> Dwa metry.
To nie giełda, to jest salon. Pod
Jak
To jest
most.
to?
giełda.
Jeszcze dalej? Jeszcze dalej?
No to za nim jedź.
<laughs>
Eee.
Odchodzi cię tym sultanem.
Żebyś...
Weź, że go nie chuńć, bo zaraz się
Ej, tu
O.
zgubimy.
faktycznie jest giełda, ja nie wiedziałem. Dzięki.
Ty i patrz, ile maluchów stoi. Czekaj, zobaczę, po jakiej cenie one są. Ty jak wysiąść tam? Gdzie?
Tuningowany. Za dwanaście milionów!
Cie.
No chyba wali kogoś.
Beta za sto dziewięćdziesiąt tysięcy.
Ale masz chujowego tego malucha, Hubert.
Dzięki.
Dobra, chodź, idziemy. A se jak? piętnaście, piętnaście milionów.
No ciekawe za co.
Chodź, chodź tu. Chodź tu, na giełdę pojazdów, wystaw to.